Cześć wszystkim, witajcie na kanale. Przedstawiam Wam dzisiaj planer ślubny, który ostatnio wykonałam. Jest on stworzony z papieru o gramaturze dwieście pięćdziesiąt i okładka jest wykonana z grubszej tektury i prezentuje się w ten sposób, że na początku mamy tylko imiona nowożeńców i takie delikatne ozdóbki. Jest zawiązywany na wstążeczkę i z tyłu też są wstążeczki, żeby łatwo się go przewracało. Z tyłu jest prosty, tylko jest oklejony granatowym, ładnie mieniącym się papierem. I zbudowany w środku jest w ten sposób, że są takie jakby przekładki, na których jest napisane, co będzie się znajdowało jakby w dalszej części tego planera. I tutaj na początku możecie zobaczyć, że jest takie kalendarium ślubne, gdzie młodzi mają wypisane, co powinni zrobić w kolejnych miesiącach przed ślubem, czyli cztery, trzy, dwa, jeden miesiąc przed ślubem i w dniu ślubu. Tutaj, tak jak widzicie, tak jak mówiłam, jest właśnie ta przekładka, jest napisane, że to będzie teraz cała seria o kościele. No i tutaj mamy dane związane z kościołem, czyli koszt, jakie trzeba dokumenty i tak dalej. Następnie są nasi usługodawcy i tutaj mamy oczywiście sala, catering, zespół. <clears throat> Przy niektórych, tak jak na przykład fryzjer czy kosmetyczka, zrobiłam również miejsce na zdjęcia, żeby łatwo można było sobie tam już po, po wszystkim, po uroczystości umieścić i mieć taką fajną pamiątkę. Co się tu znajduje jeszcze? Nasi goście i tutaj właśnie jest zostawionych kilka stron na listę gości. I tutaj można sobie zaznaczyć, czy zostało wysłane zaproszenie, czy goście potwierdzili, czy piją alkohol, czy są z dziećmi, czy bez. Następnie mamy kategorię wydatki i tutaj są również porobione tabelki z podziałem, czy to są wydatki za fotografa, za kamerzystę, za kwiaty i tak dalej. No i na końcu oczywiście suma, podsumowanie wszystkich wydatków. Następnie mamy przydatne informacje, inspiracje i notatki i tutaj mamy już puste strony zostawione. Tutaj zrobiłam także taką małą kieszonkę na jakieś dodatkowe, czy to karteczki, czy jakieś wizytówki.
I na samym końcu, na okładce przedniej zresztą też było i na tylnej również, znajduje się kieszonka. No i tutaj można sobie również włożyć czy jakąś umowę, którą tam młodzi będą zawierali z usługodawcami, czy jakieś inne swoje dokumenty, czy zdjęcia, które im tam zostały. <clears throat> I tutaj na zdjęciach jeszcze widzicie dokładnie, jak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Osobie, która została obdarowana tym <laughs> planerem, podoba się bardzo i mam nadzieję, że będzie go fajnie wykorzystywała. Zresztą razem z narzeczonym. Także życzę im wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że będzie taki planer im dobrze służył. A Wam wszystkim dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania i do usłyszenia w następnych filmikach.